W browarze Jedlinka w Jedlinie Zdroju w piątek czternastego marca z okazji Dnia Świętego Patryka mogliśmy zanurzyć się w celtyckich i irlandzkich klimatach, a wszystko za sprawą koncertu zespołu Celtica zorganizowanego przez Fundację Pałacu Jedlinka przy współpracy z Centrum Kultury w Jedlinie Zdroju.
To miejsce lubiane przez turystów, lubiane przez mieszkańców, przyciąga wiele osób. Dzisiaj mamy wyjątkowy wieczór. Rozpoczynamy kolejny weekend marcowy kolejnym wydarzeniem ciekawym dla i mieszkańców, i turystów. Jest to koncert folkowej kapeli Celtica, która jest bardzo mocno związana z naszym miastem, ponieważ od kilku miesięcy w murach Centrum Kultury zespół ma swoje próby. Bardzo się cieszymy, że tacy zdolni młodzi ludzie ćwiczą, tworzą piękną muzykę w Centrum Kultury.
I will build my love a bower by yon clear and crystal fountain, and on it I will plant all the flowers of the mountain. Will you go, lassie, go? And we'll all come together to the wild mountain tide, all around the blooming heather. Will you go, lassie, go?
Wspólnie chcieliśmy uczcić Dzień Świętego Patryka, który odbywa się właśnie siedemnastego marca i na całym świecie jest przez Irlandczyków właśnie bardzo hucznie obchodzony.
Dzisiaj usłyszymy zarówno tradycyjne utwory irlandzkie, jak i nasze utwory autorskie w tym właśnie stylu takim oscylującym wokół Irlandii, wokół irlandzkiego folku, ale wykraczającym oczywiście też poza ramy tego gatunku.
Cenimy sobie właśnie tutaj Jedlinę Zdrój, która nas bardzo wspiera muzycznie w rozwoju i jest naszym takim stałym miejscem, można by powiedzieć, gdzie koncertujemy i, i się bardzo wspieramy.
Nasze próby odbywamy też w Centrum Kultury w Jedlinie Zdroju.
Jedlinie Zdrój. Nasze pasje i nasze zainteresowania się tutaj również muzyczne bardzo pokrywają.
To jest naszym zamiarem, żeby współpraca pomiędzy instytucjami gminnymi, organizacjami pozarządowymi i różnego typu instytucjami rozwijała się pięknie, prężnie. Myślę, że z korzyścią dla wszystkich, ponieważ wspólnie możemy organizować na pewno dużo lepsze wydarzenia.